Uszczelniacz do układów klimatyzacji samochodowej to rozwiązanie, które doskonale sprawdza się w przypadku drobnych i kłopotliwych w zlokalizowaniu wycieków. Rozpoczynamy od uruchomienia układu klimatyzacji i ustawienia maksymalnego chłodzenia. Preparat dozujemy do układu poprzez port niskiego ciśnienia. Przyłączenie zasobnika z uszczelniaczem do układu odbywa się za pomocą aplikatora zakończonego szybkozłączem i nie wymaga użycia żadnych dodatkowych narzędzi. Naciskając przycisk na zasobniku powoli dozujemy preparat do układu. Pamiętamy, aby trzymać zasobnik w odwróconej pozycji pionowej. Środek uszczelniający likwiduje wycieki zarówno na powierzchniach gumowych, jak i na elementach wykonanych z metali i aluminium. Ponieważ preparat zawiera w sobie czynnik chłodniczy R sto trzydzieści cztery A w ilości stu mililitrów, należy pamiętać, że uszczelniany układ nie może być napełniony gazem w stu procentach. Po zabezpieczeniu portu serwisowego korkiem ochronnym pozostawiamy układ klimatyzacji załączony przez minimum trzydzieści minut.